Ale jesteś paskudny.
Pomocy! Na bogów, ratujcie! Zeżarłyby mnie jak nic. Trupy je zwabiły. Dzięki, żeście mnie nie zostawili, choć tyle mi się poszczęściło.
Poszczęściło, może i tak. Zaraziłeś się niedawno i dlatego zajmujesz się wywozem zwłok?
Co? A, nie. Wywożę trupy, bo mi dobrze płacą.
Hmm, ale przecież nie masz odporności na choroby, jak wiedźmini i czarodzieje.
Nie, ja tam nie jestem żadnym zakazanym mutantem, nie ma obawy. Po prostu mnie się żadne choróbska nie imają.
Co się w ogóle stało?
Najpierw ośka poszła, to zlazłem z wozu sprawdzić, czy da się co z nią zrobić. A tu jak cosik nie zawyje od lasu. Kobyłka dęba stanęła, jakby ją już wilcy w żyć gryźli. Wóz się przewrócił i fru, cały ładunek na mnie.
A koń uciekł?
Ano, poleciała w cholerę. Ech, u mnie to tak zawsze. Jak nie urok, to wóz umrzyków się sypie na łeb.
Będziesz musiał się postarać o nowy wóz. Ten trzeba spalić i to szybko.
A nie dałoby się tych trupów gdzieś ich zakopać? Wóz przecie można naprawić.
Jeśli ktoś się dowie, że przewoziłeś na tym wozie ofiary zarazy, nikt cię więcej nie wynajmie.
A muszą się od razu dowiadywać? Jeśli wy nikomu nie powiecie, ja sam też nie powiem.
I rozwleczesz zarazę po całej okolicy.
Ech, no jak mus to mus. Macie czym ognia skrzesać? No, zajęły się jak słoma. Orzesz. Miałem szczęście, że na was trafiłem. Dzięki za pomoc i dobrą radę.
Poradzę ci jeszcze, żebyś się porządnie wyszorował w domu i spalił to ubranie.
Pewno, pewno, ale mówię